No świetnie, i gdzie wszystkich wywiało? Ej ty, bury zenek, kurde, do ciebie mówię, cwelu głupi. Czego? Jeśli szukasz tu swoich pojebanych kumpli, to ich tu nie znajdziesz. Kazali przekazać, że idą na libację w knajpie w nowym obozie. Zajebiście, chociaż w sumie to i tak muszę tam iść. Ale czekaj, czekaj, przekazałem ci wiadomość, a co dostanę w zamian? Już ja znam twoje zachcianki, zoofilu jebane. Jeśli myślisz, że będę dla ciebie łapał wiewiórki w lesie, żebyś mógł je gwałcić, to się grubo mylisz. Cześć Mineten. Bo kurwa, dlaczego ty masz na sobie zbroję Lorda Vadera? Ano bo jak go wykończyłem, to musiałem jeszcze się stamtąd jakoś wydostać i przebranie się za Lorda Vadera było co prawda beznadziejnym pomysłem, ale przynajmniej się udało. W ogóle to on był ostatnim spadkobiercą mojej babci poza mną. Ło kurwa, czyli logicznie myśląc teraz to ty jesteś Lordem Vaderem. Pewnie tak, chociaż wcale mnie ta perspektywa nie zachwyca, bo po pierwsze to on jest astmatykiem, a po drugie to mam już kurwa dosyć tej pierdolonej muzyki z Gwiezdnych Wojen. No dobra, mniejsza o to, chodźmy lepiej już do reszty, zanim się w tej knajpie urżną do nieprzytomności. Co się tu kurwa wasza mać dzieje? No a co się ma dziać? Po prostu razem z Gonzalesem i Leserem przejęliśmy lokal, kiedy was nie było. Teraz to my tu ustalamy ceny i mamy wyłączność na dystrybucję napojów alkoholowych na terenie całej Wieliczki. Innymi słowy, robiliście rozpierdziel w barze i na nas nie zaczekaliście. Bury Zenku, a w ogóle to czemu ty masz na sobie zbroję Lorda Vadera? Kurwa, zamknij mordę i mi o tym nie przypominaj. Teraz to Bury Zenek jest Lordem Vaderem. Kurwa, dość już o tym, powiedzcie lepiej, gdzie jest Leser. Leser w końcu odkrył swoje powołanie i teraz pędzi bimber na zapleczu. Wszystko fajnie, ale może byś tak wreszcie opowiedział nam, jak się udała twoja misja. Skoro już o tym Gonzales mówisz, to nie wiem, kto ci wcisnął ten kit, że Gomez Vader z rodziny Adamsów zna to hasło, bo on to gówno wiedział. Ale podobno tu w obozie panków mieszka jeden taki, co może nam pomóc je poznać. Nazywa się Lares. A to on tu faktycznie mieszka, ja go nawet znam. Mogę cię tam zaprowadzić. No to fajnie, tylko ja najpierw muszę się przebrać, bo nie chcę się pokazywać publicznie w zbroi Lorda Vadera.
No więc słuchaj, Lares mieszka w pierwszej chacie na lewo. Trafisz tam sam czy mam cię zaprowadzić? No nie wiem, nie wiem, będzie problem, ale jak będziemy utrzymywać kontakt przez krótkofalówki, to może jakoś trafię. Trzy rzeczy musisz wiedzieć o Laresie. Po pierwsze, wszyscy tu mówią na niego Lares. Po drugie, ty też masz do niego mówić Lares. A po trzecie to jak zobaczysz, kim on tak naprawdę jest, to ci mózg eksploduje w kosmos. No nie wiem, może zapamiętam. Czego tu? A pomyślałem, że sobie wpadnę i zapierdolę w ryja paru panków. A jak ci się wydawało? Aleś dowcipny, jeśli myślisz, że zobaczysz się z Laresem, to się mylisz. No cóż, nie chciałem tego, ale mnie do tego zmuszasz. Jasne, jasne, uważaj, bo mnie jeszcze przestraszysz. A czy ty wiesz, kto ja jestem? Szefie, jakiś gościu się do ciebie pilnie spieszy i twierdzi, że jest Lordem Vaderem. Jasne, oni wszyscy tak mówią. Powiedz mu spieprzaj dziadu i niech spada na drzewo. A więc panie Lordzie Vader, kurwa nie mów tak do mnie. Co się tu dzieje do cholery? Ło cholera, Antoni Macierewicz. Tak to ja, a ty czego tu? Ale skąd ty się tu wziąłeś, skoro byłeś w rządzie PiS? No bo jak teraz Platforma wygrała wybory, to musiałem się gdzieś ukryć, ale kiedyś się na nich zemszczę. I nie zauważysz przy tym, że po drugiej stronie ulicy mieszka sobie Jan Maria Rokita i rządzi tym obozem. Spoko, spoko, dam se radę. Jestem w stałym kontakcie z jego żoną i już niedługo pozbawimy go wszelkiej władzy, a PiS zawładnie światem. Zawsze wiedziałem, że jesteś porąbany, ale nie sądziłem, że aż tak. Dobra, lepiej mów czego chcesz, bo Jarosław Kaczyński ostatnio dał mi zlecenie, żebym mu wymyślił 666 planów na zawładnięcie wszechświatem i nie mam czasu na pierdoły. No dobra, jest taka sprawa, że na terytoriach moherów mieszka sobie pewien nekrofil, który swoją prawdziwą tożsamość ujawni jedynie po podaniu hasła, które jest zakodowane w piosence o treści: a moje miasto to Białystok tratata, a moje życie to Białystok tratata, i podobno ty możesz nam pomóc je uzyskać. Spieprzaj, nie mam czasu na takie duperele, mistrz Jarosław dał mi już zadanie i muszę je wykonać. Ja się chyba nieprecyzyjnie wyraziłem, więc powtórzę. Pomóż mi z tym hasłem, bo jeśli tego nie zrobisz, to zrobię ci kuku pralką automatyczną i tłuczkiem do ziemniaków. Nie, nie błagam, tylko nie tłuczek do ziemniaków. Całe życie śmiertelnie bałem się tłuczków do ziemniaków. Wiem, że one są wszędzie i próbują mnie zabić. Wiesz, że tłuczki do ziemniaków od 3000 lat nieustannie próbują zawładnąć światem?
A pralki są chyba jeszcze gorsze. Mówię ci, one też są wszędzie. Ludzie zastanawiają się, kto zabił Kennedy'ego i co się stało w Roswell. Fox Mulder mówi I want to believe, ale nie ma pojęcia, co się dzieje. Ale ja znam prawdę. One się bardzo dobrze kamuflują i z ukrycia rządzą światem. I dlatego, że to ja to odkryłem, to od lat dybię na moje życie. Jak myślisz, czemu rozwiązałem wojskowe służby informacyjne? Bo tam rządziły pralki i miały mnie na celowniku. One wszystkie chcą mnie zabić. Jasne, jasne. A twoja ulubiona potrawa to grzybki i halucynki? A skąd wiesz? No to w sumie wiele tłumaczy, więc teraz słuchaj, albo zrobisz coś z tym hasłem, albo pogadam z moimi kumplami z Międzynarodowej Rady Pralek i Tłuczków do Ziemniaków i powiem im, gdzie mieszkasz. Błagam, wszystko, tylko nie rób tego. Nie wiesz, jacy oni są okrutni. Przychodzi do ciebie pralka z tłuczkiem, pakują cię do bębna i nastawiają na wirowanie. Ty nie wiesz, do czego oni są zdolni. Kurwa, jeszcze słowo o pralkach i dowiesz się, do czego ja jestem zdolny. No już dobra, dobra, więc chcesz hasło z piosenki Moje miasto to Białystok. Dobra, tylko musisz mi dostarczyć tą całą piosenkę w MP3, to ją przebadam i wtedy ci powiem coś więcej. A skąd ja ci do kurwy nędzy znajdę tą piosenkę w MP3 tutaj w Wieliczce? Ja chyba wiem, kto ci może pomóc. Musisz iść do obozu nielegalnych imigrantów, który stoi przed chińską fabryką chipsów i tam pogadaj z kucharzem, on zdaje się może tu pomóc. Dobra, tylko lepiej, żeby to była prawda, bo w przeciwnym razie to kupię ci tłuczek do ziemniaków.